Czołem. Dzisiaj gotuję ulubione danie naszej rodziny, przynajmniej tak moje córki mówią. Nie wiem, czy nie dyskredytują różnych przepisów mojej żony, ale niech tak pozostanie, ja mam frajdę. Jak to mawiają moje córki, makaron z zielonym sosem, czyli najczęściej penne ze szpinakiem i z serem pleśniowym oraz z czosnkiem. Czosnkiem, który niejako dla wielu ma negatywny wydźwięk społeczny, wiadomo, przez zapach. Natomiast mamy coś na próbę, aby temu zaradzić. O tym powie już kto inny, tak więc oddaję głos do studia.
Cześć, dziś, dziś to Janek gotuje nasz e, ukochany obiad, e, makaron ze szpinakiem, z czosnkiem i serem pleśniowym. E, a my później przetestujemy nasze nowe odświeżacze powietrza AmbiPur. Sprawdzimy, czy rzeczywiście całkowicie usuwają nieprzyjemny zapach. I potem zapytamy naszych gości, e, którzy przyjdą dopiero po obiedzie na podwieczorek, zapytamy, czy czują jeszcze zapach e, czosnku może w naszym domu albo szpinaku, e, bo chcielibyśmy, żeby czuli tylko zapach e, tego deseru, który dla nich szykujemy. Poczekaj. No, pryśnij, tak. <laughs> Przestraszyłeś się? Jeszcze Klara pryśnie.
Tu?
No. Już, dziękuję. O, ho, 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 ho. Ładnie.
Ładnie pachnie.
Pachnie e, tym.
A mogę jeszcze w salonie?
Czekaj, czym pachnie, Emilka?
Pachnie e, domem Jaśka i Jurka.
Jakie bardzo ładne.
<laughs> Dobra.
Mogę jednego.
Mi jeszcze pachnie ładnymi kwiatkami.
O, super.
A mogę w salonie prysnąć?
Mogę jednego.
Tak, poczekaj.
Takim, wiesz, głosem płaczącym, no to wiesz, mówi, no zejdźcie, no nie zejdę, mama nie nagra.
Dobra, już nagrywam. Chodź.
Nie nagra się, no to po prostu pogadam z tobą.
Cześć! Podwieczorek świetnie nam się udał. Goście powiedzieli, że nie czują żadnych zapachów obiadowych.
Właśnie, bo to, aha, to nawet jak ty byś się zgadała z Olesją, bo tam wiesz, chłopy to jak się dogadają.
Mogliśmy spokojnie delektować się naszym deserem, rabarbarem, profiterolą i lodami.
Generalnie to, to chodzi o tylko powieszenie raz na tydzień skrzynki pocztowej, bo